Powrócił temat medalu honorowego obywatela miasta Pabianic, wręczonego Ojcu Świętemu czternastego lipca w Łowiczu. Dzisiejsze Nowe Życie Pabianic podało, że Norbert Hans nie jest projektantem tego medalu.
Taką informację otrzymałem od pana Hansa następnego dnia po konferencji prasowej, w tygodniu poprzedzającym wręczenie insygniów Ojca Święte, Ojcu Świętemu. Zaniepokoiły mnie pewne sformułowania, jakich używał w swojej wypowiedzi pan Hans, stąd nazajutrz do niego zadzwoniłem, prosząc, by jednoznacznie określił swoją rolę. Wówczas stwierdził, że projektantami jest pani Ewa Tyc-Karpińska i jej małżonek pan profesor Karpiński. Natomiast swoją rolę pan Hans określił jako autora pomysłu, pomysłodawcy insygniów.
To było już po konferencji, czyli jeszcze przed wręczeniem tego medalu.
Przed wręczeniem, tak.
Dlaczego to wcześniej nie zostało wyjaśnione i powiedziane mediom, sprostowane?
Media dostały natychmiast po rozmowie z panem Hansem. Sam zaproponowałem mu, że przekażę tę informację do Telewizji Polskiej, jako że informacja dostała się do Teleexpressu, a to jest najsilniejsze medium, ma największy zasięg, stąd jeszcze tego samego dnia informację przesłałem do, Teleexpre- do redakcji Teleexpressu.
Czyli tylko do tego ogólnopolskiego jednego.
W momencie, kiedy wysyłałem tę informację, nie było jeszcze relacji w mediach pabianickich, więc nie mogłem uprzedzać, informując, że jest niewłaściwa informacja. Koledzy pana byli również na konferencji, słyszeli wypowiedzi pana Hansa i wyciągali z nich wnioski.
Niestety nieprawdą jest fakt, iż w momencie otrzymania takiej informacji, czyli w dniu następnym po konferencji, pabianickie media nie nadały z niej relacji. W dniu zwołania konferencji, a więc i wtedy, gdy w Teleexpressie pojawiła się wzmianka o nadaniu honorowego obywatela papieżowi, również i w programie lokalnym Top w Wiadomościach I K S poinformowaliśmy o tym fakcie. Ponadto dwa miesiące temu w Wiadomościach I K S z dwudziestego siódmego kwietnia mówiliśmy, że Komisja Spraw Obywatelskich Rady Miasta pozytywnie zaopiniowała projekt medalu dla Ojca Świętego. Już wtedy powiedziane zostało, że projekt ten nieodpłatnie przygotował pabianicki plastyk Norbert Hans. Natomiast wykonawcą ma być Ewa Tyc-Karpińska.
Gdybym przed konferencją znał faktyczną rolę pana Hansa, tak jak on ją określa, czyli rolę pracownika technicznego, który dostarczał materiałów, informacji, na podstawie których dopiero powstawał projekt, To nie wykluczam, że nie on byłby obecny na tej konferencji, a z całą pewnością y, mielibyście Państwo do czynienia z państwem Karpińskim. Na pewno bym ich zaprosił.
Zakończyły się egzaminy do szkół średnich. Po wczorajszym sprawdzianie z języka polskiego dziś przyszła kolej na matematykę. W Pabianicach szkołę podstawową ukończyło około tysiąca uczniów. Blisko trzystu absolwentów przystąpiło do egzaminu w Zespole Szkół Zawodowych imienia profesora Janusza Groszkowskiego, dla których we wszystkich typach szkół przygotowano dwieście czterdzieści miejsc. Kto zasiądzie w ławce w elektryku, będzie wiadomo trzeciego lipca o dziesiątej rano. Wtedy to bowiem wywierzone zostaną listy uczniów przyjętych do klas pierwszych. A potem zaczną się prawdziwe wakacje.
Już niebawem spod znaków z literą P znikną napisy informujące o opłatach za parkowanie w mieście.
Mam bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich zmotoryzowanych mieszkańców naszego miasta i nie tylko naszego miasta, iż z dniem pierwszego sierpnia parkingi, do tej pory płatne parkingi na terenie w centrum naszego miasta będą bezpłatne, tak więc wszyscy zmotoryzowani, którzy będą udawali się bądź to w załatwieniu swoich spraw w urzędach, czy po prostu na zakupy w centrum miasta, będą mogli pozostawić swój samochód i nie będą z tego tytułu pobierane żadne opłaty. Tak więc z dniem pierwszego sierpnia w Pabianicach parkujemy bezpłatnie.
I to jest już na okres stały.
Jest to tak na okres w tym momencie stały, natomiast nie ukrywamy, że będziemy rozważali może też troszeczkę inne możliwości, ponieważ tak jak wiemy, samochodów ciągle przybywa. Będziemy starali się przede wszystkim o zorganizowanie parkingów na terenie miasta, parkingów strzeżonych, ale w tym momencie jest to decyzja no, na czas nieokreślony.
Od pierwszego do dwudziestego piątego lipca nieczynna będzie pływalnia przy ulicy Grota Roweckiego. Zwolennicy pływania mogą korzystać z kąpieliska Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji pod czujnym okiem ratowników. Wypożyczyć tutaj można również rower wodny lub kajak. Przestrzegamy przed korzystaniem w nieumiejętny sposób ze zjeżdżalni, która na przykład dziś pozbawiona była jakiegokolwiek dozoru. Oprócz kąpieli wodnych zażywać można również kąpieli słonecznych, skorzystać z huśtawek czy pograć z dziadkiem w piłkę.
Lato mi bajki swe opowiada, lato swój urok ma.
Letni wypoczynek, którego organizatorem jest Pabianicki Hufiec Z H P, to atrakcyjna forma spędzenia wakacji. Stanica harcerska w Dwerniku to baza akcji letniej dzieci starszych klas szkoły podstawowej i młodzieży szkół średnich. Obóz położony u podnóża pasma Otrytu w najmniej skażonym regionie kraju, jakimi są Bieszczady, jest doskonałą bazą wypadową do wędrówek górskimi szlakami.
W drugim turnusie, który odbędzie się w dniach dwudziestego czwartego lipca siedemnastego sierpnia, dodatkową atrakcją będzie przeżycie przygody na wycieczce bieszczadzką kolejką wąskotorową czy przejażdżka w siodle. Karty na obóz można otrzymać w Komendzie Hufca, ulica Gdańska sześć, telefon dwieście piętnaście trzydzieści osiem siedemdziesiąt dziewięć. Biuro turystyczne Pakotur, ulica Pułaskiego osiem, zaprasza na obozy młodzieżowe we Włoszech. Dwunastodniowe turnusy zorganizowano w dwóch miejscowościach, w Rimini oraz w Marina di Lesina na półwyspie Gargano. Organizatorzy oferują atrakcyjne zniżki cenowe.
Lato mi bajki swe opowiada, lato swój urok ma.
Dochodziła godzina dziewiętnasta, kiedy niebo nad Pabianicami przykryły burzowe chmury. Na tę właśnie godzinę zaplanowany był mecz piłki nożnej A W S kontra Zakład Ochrony Mienia. Pomimo ulewnego deszczu wszyscy piłkarze wyszli na murawę stadionu Mosiru i z zaciętością zdobywali kolejne bramki. Do przerwy było trzy do zera dla A W S-u. Gole strzelili prezydent Paweł Piechota i dwa Roman Promiński.
Panowie, jest dobrze. Bardzo dobrze. Jest dobrze.
Panie Marku, za bardzo pan ściąga do środka i, i do przodu. Troszkę szerzej, bo tam się robi gęsto, a tu oni grają skrzydło.
Można było.
Dobrze jest. No na razie jest dobrze.
Fizy fizycznie jest dobrze.
Po przerwie przy nadal zachmurzonym niebie i strugach rzęsistego deszczu Paweł Piechota powtórzył swój wyczyn sprzed kilkudziesięciu minut, zwiększając tym samym przewagę do czterech do zera. Po około trzydziestu minutach było już sześć do zera po strzałach Jakuba Kaczorowskiego i Włodzimierza Wleźlaka. Honorową bramkę dla ochroniarzy strzelił Michał Kacperski. Nie była to jednak ostatnia bramka w tym meczu. W ostatnich kilkunastu sekundach na siedem do jednego wynik rywalizacji zwiększył Jarosław Cichosz. Wysokie wygrane z S L D, Strażą Miejską i teraz z Zakładem Ochrony Mienia dowodzą, że drużyna A W S-u jest silną i nadal niepokonaną grupą. Ciekawe, jaki byłby stan końcowy, gdyby akcja podejmowała drużynę Włókniarza Trzy Korony albo P T C.